Chłopaki tam dosyć sprawnie montują zadaszenie. Myślę, że już więcej niż pięćdziesiąt procent zrobili, no nawet w szybkim tempie, ale właśnie nie wiem, czy oni to od razu przykręcają, czy najpierw wkładą, a później będą przykręcać, chociaż wkrętarkę tam słyszę. A ja wziąłem troszkę peletu. O, dla ryb. Postaram się wam pokazać krewetki tutaj, właśnie w tym zbiorniku Nakupenda Lake. Nakupenda, Nakupenda Lake. E, dzisiaj parking tu pod drzewkami. Tutaj jak widzicie, to była kiedyś ta, można powiedzieć taka, e, no, szklarnia. No, chociaż to z folii było, to tak tyle w każdym razie zostało. Na razie tego tutaj Michał suszył grzyby, na razie tego nie używają, nie potrzebują. A to też tak wiecie, jeśli chodzi właśnie o te grzyby. Wcześniej chcieli produkować grzyby, teraz bardziej się opłaca produkować paczki. Mniej pracy. Tutaj ostatnio drzewka, których, które wam pokazywałem, rosną cały czas bardzo ładnie. Mam nadzieję, że mnie słyszycie, bo hałas z tyłu niesamowity. A ja wam postaram się pokazać krewetki, bo one są tutaj. Ale tylko je widać oczywiście, jak rzucam ten pelet blisko brzegu. Kiedyś przyszedłem właśnie z Mi- ja sam widziałem, potem z Michałem. Michała przyprowadziłem, też mu pokazywałem te krewetki. Może uda mi się dzisiaj coś nagrać. Zobaczymy. Pojawia się na razie pierwsza drobnica. Krewetek jeszcze nie widzę. O, tu jak możecie zobaczyć teraz, przy samym brzegu próbuję pelet wciągnąć pod wodę. To jest właśnie mała krewetka. Mam nadzieję, że to widać. Chyba powinno być widać. No taka może czarna kropka tylko być w obiektywie. Ale to nie jest właśnie ryba, tylko krewetka.
Ciekawe, że taki duży kawałek wciąga. Ale na razie jej to nie pójdzie, bo jest świeży pelet. I na razie nie zatonie, no ale przynajmniej mogłem wam pokazać. O! Także się pojawiają teraz. Najpierw zawsze się pojawia drobnica, później krewetki. O, tutaj widzę dużą krewetkę. Nie wiem, czy będzie widać. O, jest tutaj, widzicie? O, i mała, i duża. O, myślę, że świetnie się udało ją nagrać. O, zobaczcie, jak pięknie podchodzi. Krewetki z Nakupendy. O, i nawet zobaczcie, jak też próbuję. O, i nawet wciągnęła pod wodę pelet, także ta już jest dużo silniejsza. Strasznie mocne słońce. No i więcej tych, no tutaj trzy są koło tego peletu, ale udało mi się wciągnąć i widzę skubie ten pelet. Trochę większe zaczęły wychodzić. Powiem wam, że jedna z ta tilapia tam w akwaponice myślę, że już może mieć spokojnie z dwa kilo. Fajnie by było jeszcze, jakby zaczęły tam się rozmnażać. Nie wiem, czy te warunki będą odpowiednie akurat. No zobaczcie, ten pelet trochę się rozpłynął, ile jest kółek. No drobnicy jest cała masa. Ostatnio już mówiłem, jak myślę jeszcze z pół roku, z rok i naprawdę do takiego, wiecie, wędkowania typowo takiego sportowego, ale nawet do odłowienia coś na grilla. Będzie tutaj naprawdę ciekawie, bo będzie te ryby, myślę, że będą już takie od kilkunastu do kilkudziesięciu nawet centymetrów. Może i większe. Pewnie zależy od gatunku. Ale o, ale będzie zabawa, będzie. Można sobie wieczorkiem rano usiąść. A chłopaki tam, zobaczcie, nie pękają na robocie. Bez zabezpieczeń po tych deskach z gwoździami. Dosyć niebezpieczna zabawa. No ale Kambodża także nie ma problemu.
Jesteśmy teraz tutaj na, na pierwszym piętrze, na tarasie. Chcę wam pokazać z góry, jakie są teraz widoki i, i te pomieszczenia, bo naprawdę pierwszy raz tam wszystkie okna są otwarte i naprawdę fajnie to wygląda. Dosyć głośno, wiem. W każdym razie, jak widzicie, już prawie cały dach jest położony. Ale z góry na pewno będzie ciekawszy widok. No i pokażę wam te pomieszczenia. A tutaj też jest miejsce, gdzie zazwyczaj ja śpię. Materac przywieziony już z Kampotu. No, moskitiera, okienko. Przejdę wam pokażę, bo tutaj akurat jakiś kocyk, ale sobie na noc okienko otwieram, żeby było przewiewnie i o taki widok. Nic nie zjada. Czasami tylko, czasami tylko szczury biegają, ale no, łazienki to już widzieliście. Z jednej strony, z, dru- z jednej i z drugiej strony jest taka podobna. Duży, duży pokój. No, a zaraz wam pokażę, jak to wygląda na górze, bo na górze naprawdę teraz myślę, że nie jedna osoba lubiąca ciszę, spokój, naturę chciałaby taki widok mieć. No dobra, wchodzimy po schodkach. Także tutaj jak na razie, jak widzicie, bałagan dosyć duży. Teraz jest ta stara blacha z dachu. Tutaj z boku jest na pewno fajny widok. O, bo widać tam te górki. No, a tak to naprawdę widok jest niesamowity. Tu możecie zobaczyć dzisiejszą pracę chłopaków. Cały czas walczą, jeszcze godzinę będzie widno, także nie wiem, czy dzisiaj się wyrobią. No ale znowu cała Nakupenda. Je- jeziorko, te wzgórza. No a tutaj jeszcze mam taki jeden pokój. W sumie to dwa. Ale, ale zobaczcie to pomieszczenie.
No i znowu tutaj ten widok, tak też, też chłopaki pracują. Co myślicie o takim widoku? Komputer i za oknem cisza, spokój. Wszystkie okna otwarte, to jest jak widzicie mega jasno i no jest mega przewiewnie. Także wentylacja jest spoko, naprawdę tutaj jak stoję to wieje we mnie. Ale te widoki, coś pięknego. Także mamy zmrok. Michał, reklama.
Reklama. Krud.
Krót.
Dobre piwo.
Dobre piwo, dobra.
<laughs>
អស់ហើយអត់មានភ្លើង
Także dzisiaj krót. Ale z wygranymi nie ma szału, nie? Na razie.
Na razie, no, takie na pierwszy karton, no.
Kampuchi więcej. A, jest prezes, Siniago, no bez faktury.
ខ្ញុំ ឲ្យដោះចេញវិញ
Tak to jest.
Jak to jest?
Tylko ten, zdrówko sobie można przejść. Pół.
អត់អីបៀកកម្ម អីស្អែកខ្ញុំ នៅមើលម្ដងទៀត
Okej? Good? Okun. <laughs>
Także przyjął właśnie tutaj koleżka milion rieli, ale co ciekawe,
បាទបាទ ចឹងចឹងខ្ញុំនេះហ្នឹងអត់ សូវ ដើរចេញ ទៅណាឯងខ្ញុំ នៅ ព្យាយាម
Za jeden dzień pracy wyrobił się, nie?
no właśnie mieli robić w trzy dni,
មក មើលខុសខ្ញុំ អាច
No.
a się okazało, że zapłaciłeś za trzy, a
កែ
Że, że, znaczy nie, no zapłaciłem za robotę, nie za, wiesz, ile będą robić.
zrobili w dzień. No dobra, ale, wylicz...
Dla mnie lepiej, że jeden dzień, nie?
ale wyliczone było na trzy dni robocze.
Wiesz, nie no, myślę, on sobie przytulił bardzo dobrą, dobrą dniówkę.
ហើយមើល អា គ្រាប់ចេញពី នោះ មក ពីនោះមក ជាង អត់ចេះស្វែងទេជាង ដើម ដល់ពេល បាញ់ រៀង យូរ
Nie wiem, ile im płaci. Różnie, bo jeden siedział na dole i wiesz, i palił szlugi i podawał blachę, także
Mhm.
មកចុះ មកខ្វះ ដែកគោលខ្ញុំទៅបាញ់ ឃើញខ្ញុំ បាញ់ ត្រង់បាញ់ លឿន អត់មានខុស ទៀត អត់មានខុសឲ្យខ្ញុំ អាក្រក់ អត់ទេ
pewnie dostał za to nie więcej niż piętnaście dolarów obstawiam, bo też mają nadgodzinę, nie? Bo już jest siódma, nie?
Mhm.
ហើយ ខ្ញុំកែអា ពីរ សន្លឹក បាញ់មក ត្រង់ រហូតមកអត់មាន យូរទេញ៉ា បើសិនណាធ្វើអត់ត្រូវធ្វើ អត់ហើយទេ បើអត់ ដឹងរឿង ត្រូវតែលួចវាហ្មងលួច ពីរសន្លឹកហ្នឹង ចោលហ្មង ហើយលួចក៏អត់មាន ខូចទេ បាញ់ យកបាញ់យកហ្មង
Także mają nadgodzinę, ale myślę, że dostał z piętnaście dolarów najmniej. Naj, podstawowy robotnik, a jakiś najlepszy majster, co ma swoją wiertarkę, myślę, że mógł dostać dzisiaj za tą robotę może z czterdzieści dolarów z nadgodzinami. A on...
No to czterdzieści to całkiem dobra dniówka.
អត់មាន ខូច ថា វា មើល អាក្រក់ មើលអត់ទេ
No, a boss myślę wyszedł z co najmniej stówę dniówki, nie? sto dolarów.
No to bardzo fajnie, to bardzo fajny pieniądz.
ខ្ញុំជួប បញ្ហា
Na Kambodżę no to jest pół
No.
ប្រាប់បង តាមត្រង់ឲ្យកង
pensji.
No pewnie, to jest pół pensji.
កុំឲ្យ ខ្ញុំអត់ ស្រួល ទេ នៅ ធ្វើ បងឯងយូរឯង ខ្ញុំជួប
No ale widzisz, no jak umiesz coś zrobić, no to da się zarobić, nie?
No właśnie, bo ostatnio y, ludzie tam różne komentarze dziwne piszą.
បញ្ហា កង ខ្ញុំ ខែហ្នឹង គាត់មើល វាជួប បញ្ហាអា ហេតុ ការណ៍ដែល ព្យុះហ្នឹង អាដ បូលផ្ទះ ជាកម្ម ហើ ពីររយ ការ៉េ ជាង ខ្ញុំ ធ្វើសង គេ
W każdym razie to jest, patrzcie, to jest człowiek sukcesu, dwie, y, sto dolarów dniówki, także jak ktoś twierdzi, bo niektórzy mówili, że bieda, że, a bo ktoś mówił, że był w Kambodży, że bieda i tak dalej.
I on pracował tylko pół dnia, bo rano nie przyszedł.
គេថាខ្ញុំធ្វើ អត់ ជាប់
<laughs>
A, pół dnia, pół dnia, człowiek sukcesu pół dnia, sto dolarów dniówki.
អាហ្នឹង មកពី ជាង ឬមួយក៏ព្យុះ មិនដឹងប៉ុន្តែ វាដាច់អស់អា លីងមក
Także jak ktoś tam mówi, że w Kambodży jest bieda, jak ktoś ma skillsy, jak ktoś umie pracować i, i jest pracowity, to można Michał zarobić.
គេថា មក ពីផ្សារ អត់ ជាប់ ឥឡូវហ្នឹង ខ្ញុំ ធ្វើសងគេវិញ ប៉ុន្តែគេ ទារខ្ញុំ ពីររយ អញ្ចឹង ខ្ញុំ
A
Wiesz, nawet...
ខ្ញុំ អាច
tu jest przykład
No.
អាច រួចទប់ទល់មួយ
najlepszy, o.
Proszę bardzo.
ជាងបានតែខ្ញុំ គ្រាន់តែខាតពេល
Skmerczał, skmerczał, ale cały czas jest stylowa
Skwersk.
នៅហ្នឹង
europejska.
Tak jest.
ទុំហើយព្រឹកមិញកង ខ្ញុំហើយ
Także tak.
ធ្វើតែបី បួនថ្ងៃ
A prezes tutaj tylko nadzoruje wszystko.
ហើយ ខ្ពស់ទៀត ប្រាំពីរនាក់ ប្រាំបី នាក់ ប្រាំពីរ នាក់ ប្រាំបី យោង
Chłopakom jeszcze po jednym, ale...
Inpexo kropka com jest to połączenie biznesu tradycyjnego z systemem blockchain. Na ich stronie możecie zobaczyć, jakie obecnie projekty rozwijają oraz możecie wypełnić formularz, aby dowiedzieć się więcej w bezpośrednim kontakcie z przedstawicielami inpexo kropka com.